O ty kurwa, jak mnie wyruchał, ty! A, otworzyć skrzynkę miałem. Otworzę przy, po tej gierce. O, dziękuję. A, kurwa!
Mówiłam!
Nie słyszę, bo mam słuchawki, oparzyłem się, teraz moje palce nie są zdolne do dalszej rozgrywki. Pierdolę ten turniej, kurwa. Kurwa, ta... Hu, hu, hu. Przygotować się.
Zabija mnie zony, który nic nie robi. I G G. Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się nie wiem kiedy, bo nie chce mi się żyć.
Co? Co? Jak to nic nie robię? Ja w pierwszej grze miałem już trzydzieści trzy punkty.
Na razie. Cześć, cześć.
Uzbierane chyba. To jak to nic nie robię? Dobry chyba jestem.
Ucieka, kampi w krzaku, nie wiem. Fuck this shit.
Ucieka, kampi w krzak. Co jest z tą strefą, kurwa? O, mam nadzieję, że na turnieju to tak nie będzie działało. Taniec dla widzów? Psa G P S-a? Ty, taniec samolota jest kurwa tak potężny. Wieczór! Nie no, kurwa.
Oczywiście kod HONEY, kod HONEY. W sklepie musicie posiadać. Co? Co wpisałem? Ty, wpisałem i sto tysięcy znalazłem, ale jaja. Ja pierdolę. sto tysięcy w szufladzie się pojawiło. Widzowie. sto tysięcy, kurwa. Ja pierdolę, to działa. O, jest hasło.
Zjebzony mnie zabił. Bez maców. W dupie mam ten turniej. G G! Trzymajcie się, ja lecę. Sorki, przepraszam, że was zawiodłem. Jestem wkurwiony. Zjebzony mnie zabił. Bez maców. W dupie mam ten turniej. G G! Trzymajcie się, ja lecę. Sorki, przepraszam, że was zawiodłem. Jestem wkurwiony. I zabija mnie zony, który nic nie robi. I G G. Także dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się nie wiem kiedy, bo nie chce mi się żyć. Na razie. Cześć, cześć. Ucieka, kampi w krzaku, nie wiem. Fuck this shit.
Dobra, kochani, wygrałem ten turniej, kurwa. To jest więcej warte niż...
Jak się nazywa?
Siema macie, kurwa. Ty, zdałem polski, kumasz to?
Dobra, ty się najebałeś, bo już słyszę.
No. <laughs> Zdałem polski, dlatego się najebałem. Kurwa, tak się cieszę.
Dobrze.
Behind, behind.
No ten, a ten tam blisko już jest, nie?
Oh my god, oh my god, guys.
Oh my god, oh my god.
Tak nie możemy grać.
Big sraka.
Tak nie możemy grać. Yeah, yeah, big striker on your head.
Pogrzambik, rzuć mi weaponsa.
Ty wylewiasz. Płacz czołowy ci spierdolił.
Kurczaczek przez ciebie zginął.
Ja pierdolę!
No i zadowolony jesteś z siebie, ty kurwa jebana.
<laughs> Ej, ale wylewiasz, uspokój się, jutro będziesz żałował. <laughs> Nie rozumiesz?
sześćdziesiąt sześć, aparty.
I mordę.
Ups, robię parę stów, razy parę stów. Ups.
Domoseiro siema zony, czemu tylko od ciebie z rodziny ty jesteś gruby, a Aria i Honey tak jak wszystkie
Ja pierdolę, no.
Dzięki ślicznie, tak, pozdrawiam twoich ziomów, grubasów jebanych.
Maciek, bo ja mam do ciebie takie pytanie. Jak się z tym czujesz, że ty jesteś...
No, a. Czy ty jesteś głupi, czy głupszy? Dobrze, wylewiasz.
Wylewasz tak.
Powiedz mi, jak, jak ty się czujesz, ben...
Wylewasz, bo zawsze ci chciałem to powiedzieć, nie? Jesteś tak kur... Że to jest chuj, nie?
Ja się porycz...
I patrz jeszcze jedno, nie? Widziałem wczoraj...
Słuchaj mnie, wylewiasz, bo ty mnie dzisiaj tak... Ty słuchaj, wylewiasz, bo ja mam ci coś ku...
I żebyś sobie nie pomyślał, że...
Słuchaj mnie, kurwo, bo ja ci mam coś do powiedzenia, wiesz co?
Dobrze, kurwa.
I wiesz, i ona wbiła ten ta...
Nie, wiesz co, wiesz, wiesz co, ja ci zaraz po...
Ej, weź bo ja się poryczałem, pory...
Ja pierdolę! Ale kurwa gówno zagrałem, widzowie. Przepraszam. O, take D L-kę mi tańczy. Chłopczyku. Chłopczyku. Chyba się nie polubimy.